Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, moi drodzy, przed wami Compson Play Games. Jak widzicie, dzisiaj przedstawiam wam CSGO. Moja ranga to tylko Gold Nova 2. Miałem kiedyś Lema, ale przestałem grać, to było w pierwszej klasie liceum. Teraz idę do trzeciej i tak to mniej więcej wygląda. Pomyślałem, że nagram sobie jeden meczyk, pokażę wam tutaj najciekawsze akcje. Jak zawsze trafiłem na jakichś noobów w teamie, playmate'ów, którzy no, wspinali się, chociaż praktycznie nic nie grali. Macie tam chyba z dwa materiały pokazane, co oni odpierdzielali. I tak to wygląda. Jeśli chcecie więcej CSGO na moim kanale, no to strzelcie kciuka w górę albo po prostu napiszcie w komentarzu. I to by było na tyle. Ja już się z wami żegnam. Do zobaczenia. Na razie.
Idiot purple, you can't play.
No, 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 no.
Sami widzicie, że ten ziomek to drugi KNS.